Cześć, siema, witajcie. Tutaj thekryst i dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować system, jakim jest Arch Linux. Kieruję ten poradnik do osób początkujących, ale chcę też zaznaczyć, że Arch jest jednym z trudniejszych dystrybucji Linuxa i zdecydowanie przyda się doświadczenie z takich dystrybucji jak Manjaro czy Ubuntu. W tym poradniku instalacja odbywać się będzie na fizycznej maszynie i zajmie jedną partycję. Pierwszym krokiem będzie pobranie pliku ISO ze strony archlinux.org/download, a następnie wypalenie tego obrazu na nośniku USB lub na płycie. Ja do sflashowania pendrive'a użyję narzędzia Balena Etcher, można to też zrobić za pomocą programu Rufus, a jeśli chcecie wypalić obraz na płycie DVD, to poleciłbym Wam Brasero z poziomu Linuxa i Burnower z Windowsa. Kiedy już nasz nośnik jest gotowy, trzeba podpiąć go do docelowego komputera, po czym uruchomić instalator. Pierwszą czynnością będzie ustawienie polskiego układu klawiatury, a drugą sprawdzenie, czy mamy połączenie z internetem poleceniem ping. Jeśli macie połączenie z internetem, to pomińcie następujące kroki. Jeśli jednak nie, to wykonajcie polecenie IP z argumentem A, a następnie DHCP CD, podając nazwę interfejsu jako argument w przypadku, gdy chcecie połączyć się z internetem po kablu. Z kolei do połączenia się z siecią Wi-Fi należy użyć narzędzia ifctl. Wyświetlam interfejsy Wi-Fi komendą device list. Mój interfejs to wlan 0. Skanuję sieci poleceniem station wlan 0 scan. Listuję te sieci przez station wlan 0 get networks i łączę się z wybraną siecią, wpisując station, nazwa interfejsu connect, SSID Wi-Fi, do którego mam zamiar się podłączyć. Wpisuję hasło zabezpieczeń i wychodzę komendą quit.
Aktualizuję repozytorium Pacmana i od razu instaluję skrypt Reflector. Za jego pomocą aktualizuję plik mirrorlist. Poleceniem fdisk wyświetlam wszystkie widziane przez instalator dyski. Mój dysk to dev SDA. Jest on podzielony na trzy partycje. Na pierwszej jest już zainstalowany inny Linux, drugą, którą zaraz utworzę, zajmie Arch, trzecia to system, na którym mieści się Windows, a czwarta to magazyn danych sformatowany na NTFS. Jeżeli w waszych komputerach jest więcej dysków, to zwróćcie uwagę na literę alfabetu, jaką jest oznaczony ten, na którym macie zamiar zainstalować system. Do utworzenia partycji wykorzystam cfdiska. Nowa, pełny rozmiar podstawowa, typ musi być 83 Linux. Teraz zapisuję, potwierdzam wpisując yes i wychodzę. Partycja została utworzona pomyślnie, więc trzeba ją jeszcze sformatować na system plików ext4. Robię to poleceniem mkfs. Zwróćcie uwagę na cyfrę, jaką została oznaczona partycja, na której chcecie instalować Arch Linuxa, aby przez pomyłkę nie sformatować innej partycji. Montuję gotową już partycję do katalogu MNT. I w tym momencie instaluję Arch Linuxa poleceniem pacstrap.
Jeszcze tylko wygeneruję podstawowy plik fstab poleceniem gen fstab i mogę wejść do zainstalowanego systemu poleceniem arch change root. Instaluję potrzebne pakiety takie jak grep, sudo, nano i jako że używam Wi-Fi Network Manager. Do ustawienia lokalizacji należy odkomentować jedną linię w pliku etc local.gen i wykonać polecenie local-gen. Ctrl O, aby zapisać, i Ctrl X, aby wyjść. Język, strefę czasową i datę ustawiam, wykonując kolejne polecenia.
Przyszedł czas na ustawienie nazwy hosta, czyli nazwy naszego komputera. Będzie ona widziana w sieci i tu obok nazwy użytkownika. Robię to wpisując tę nazwę do pliku etc hosts i etc hostname. Jako że mam zamiar łączyć się z siecią bezprzewodową, uruchomię usługę Network Manager. Poleceniem passwd zmieniam hasło dla roota, co da możliwość zalogowania się do niego. W Linuxie wpisując hasło nie widać, ile znaków już wpisaliśmy, więc trzeba to robić trochę na czuja. Instaluję bootloader i tworzę dla niego plik konfiguracyjny. Dodam jeszcze użytkownika poleceniem useradd z przełącznikami -m, aby utworzyć jego katalog domowy, -g do ustawienia początkowej grupy na users, -G dla dodania go do grupy wheel, i -s, aby ustawić jego powłokę na bin bash. Należy przy tym pamiętać, że nazwy użytkownika w Linuxie nie mogą zawierać wielkich liter. Ustawiam dla niego hasło. I na koniec wejdę do pliku z uprawnieniami, aby odkomentowując tę linię zezwolić grupie wheel na używanie sudo. Ctrl O, aby zapisać i Ctrl X, aby wyjść. Wychodzę z instalatora, odmontowuję partycję poleceniem umount i wyłączam komputer. To tyle w tym filmie. Zapraszam do sprawdzenia moich pozostałych materiałów. Na razie, cześć.